Cześć, dobry, witam wszystkich serdecznie. To jest kolejny film informacyjny. Ostatnio dużo ich się narobiło na kanale, ale chciałem wam powiedzieć, że nie będzie filmów do 2 grudnia, ponieważ walnął mi transfer na internecie i przesłanie jednego odcinka zajmuje 600 minut, więc około tych 3 dni będzie bez odcinka, czy tam 4 dni, ile dokładnie, zobaczę tylko kalendarz. To jest tak, 20 poniedziałek, to jest tak, niedziela, poniedziałek, wtorek, w środę będą nowe odcinki, moi drodzy. Więc nawet jeżeli mi się uda, to w poniedziałek powinien być. Dobra? O Jezus Maria, o Boże, od początku. We wtorek, jeżeli się uda, bo rozpocznę przesyłanie po powrocie z pracy, to tam godzina 18-19. Myślę, że będzie odcinek. Zacząłem pracować nad inną serią z rodzaju Zagrajmy w retro. Będzie to bardzo stara już produkcja dzisiaj, ale mam nadzieję, że przypadnie do gustu pewnej rzeszy osób, ponieważ jest to pierwsza część jednej z najbardziej znanych serii gier w historii. Zaraz kichnę. Przepraszam. I to nie była ta seria. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A tak. Kupiłem sobie Europa Universalis 4 i w wolnych chwilach uczę się w to grać. Więc może tam kiedyś rozpocznę serię, ale na razie ogarnąłem samouczek, <laughs> ogarnąłem podstawowe opcje. Zabrałem sobie klan Takeda z Japonii i dostałem w pierdol. <laughs> Później rozpocząłem sobie grę drugi raz Takedą w Japonii i drugi raz dostałem w pierdol. Wiecie co, jak moglibyście mi powiedzieć na przykład, od czego zacząć w tej Europie Universalis, na co zwracać na początku uwagę, czy na pieniądze, czy może na ekspansję, bo ja lubię grać małymi krajami, tymi takimi słabo rozwiniętymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc byłoby całkiem ciekawie. Chyba sobie odpalę jakiś tutaj let's play, bo na razie zacząłem ogarniać mniej więcej, wyszło też fajne spolszczenie do Europy Universalis, więc znacznie przyjemniej się gra też. Bo jednak ja preferuję grać po polsku. No i na Steamie jest przecena, że aktualnie chyba ta gra kosztuje 9,99 euro. Więc nie, 9 euro 99 eurocentów. Jest tam w dużej przecenie i radzę łapać, póki się nadarzyła taka okazja. Może kiedyś tam sobie nagramy jakiś let's play z tego, ale nie wcześniej niż jak się ja nauczę sam w to grać. Dobra, jeszcze jedna informacja. Cały czas kombinuję, co wam tutaj dać na let's play ten po Rage'u, bo Rage się już niedługo skończy. Nie mam nagranego całego jeszcze, ale mam do przodu jakieś 3 odcinki, jednak patrzyłem sobie, ile tam poziomów jeszcze zostało, no to myślę, że 3-4 posiedzenia takiego mojego nagrywania po 2 godzinki, może godzinkę i zakończę ten let's play wtedy, więc sądzę, że Rage na pewno się skończy w ciągu 2 tygodni, nawet krócej, jeżeli szczęście dopiszę, i zastanawiam się, co wam dać tam w następnej kolejności. Dobra, to chciałem wam powiedzieć. Dziękuję wszystkim za uwagę, miłego wieczoru i do zobaczenia. Hej, pa!